Cześć, tutaj Ania i Mateusz z Dance From Home.
Zapraszamy Was na lekcję pokazową kursu bachaty od podstaw dla par.
Pełen kurs znajdziecie na stronie dancefromhome.pl.
Jeśli jeszcze tego nie robicie, pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, polubić wideo i zostawić komentarz pod nagraniem.
Jeżeli jesteście gotowi, to zaczynamy!
Witamy Was w części pierwszej naszego kursu bachaty od podstaw dla par. Zanim przejdziemy do nauki pierwszych kroków, pokażemy Wam, czego nauczymy się w całej części pierwszej.
Uwaga i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ok, to zaczynamy od kroków podstawowych. Ustawiamy się wspólnie z Wami, skierowani w tą stronę na prawej nodze.
Na razie ustawmy się oboje na nodze prawej. I uwaga, od lewej nogi będziemy zaczynać krok do boku. Robimy raz. Teraz będziemy łączyć stopy. Dwa. Przenosimy ciężar ciała i znowu od lewej nogi idziemy krok do boku. Trzy. I uwaga, na cztery będziemy tupać nogą w miejscu. To jest tak zwany tep, czyli postawienie nogi bez przeniesienia ciężaru ciała. Ok, jesteśmy w ten sposób. I teraz robimy to samo, tylko w stronę prawą. Uwaga, krok do boku. Raz. Łączymy stopy. Dwa. Kontynuujemy. Trzy. I również tep, tym razem od lewej nogi. Zróbmy to troszkę szybciej. Uwaga i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I jeszcze raz. I lewa, dostaw, lewa, tep. Prawa, dostaw, prawa, tep.
Ok, teraz postarajmy się rozluźnić bioderka, ugiąć lekko kolana i spróbujmy to zrobić jeszcze raz. Uwaga i raz, dwa, trzy, tep, raz, dwa, trzy, tep. Super. Teraz sprawa dla dziewczyn. Możemy tutaj dodatkowo troszkę podbić krok podstawowy, wykonując ruch biodrem. Ok? Pokażę, jak to wykonać. Uwaga. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy i hop. Czyli to jest taki ruch, jakbyś chciała lekko unieść biodra do góry w jedną stronę i to samo możemy poćwiczyć w drugą stronę. Spróbujmy to zrobić jeszcze raz. Uwaga i raz, dwa, trzy i biodro. Raz, dwa, trzy i biodro.
Ok, teraz ustawiamy się wspólnie i tańczymy wspólnie krok podstawowy. Moje dłonie są od spodu, partnerki od góry. Będziemy ruszali w tą stronę, czyli partnerzy od lewej nogi, partnerki od nogi prawej.
Tak, czyli przygotujmy sobie nogę, od której zaczynamy. Ok, i uwaga, idziemy krok podstawowy bachaty. I raz, dwa, trzy, tep, raz, dwa, trzy, tep, raz.
I jeszcze raz.
Rozluźnijcie kolanka i biodra luźno.
Hop.
Podczas wykonywania kroku podstawowego w trzymaniu dłoń w dłoń, nasze dłonie również są rozluźnione, możemy nimi delikatnie pracować.
Teraz pokażemy Wam, jak z tego trzymania wejść do pozycji ramy. Czyli raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, tep.
Na początku przećwiczymy sam ruch naszych dłoni, więc mamy dłonie dłoń w dłoń, dłonie partnera od spodu, unosimy dłonie delikatnie wyżej, łączymy je ze sobą i będziemy je delikatnie wyrzucać w dół. W tym międzyczasie będziemy podchodzili do siebie i będziemy kładli naszą prawą dłoń na łopatce partnerki, natomiast nasza lewa dłoń będzie na wysokości talii.
Zróbmy to jeszcze raz. Uwaga.
Czyli do góry.
Stąd partner wyrzuca nasze ręce, my kontynuujemy ruch i tutaj chwytamy dłoń partnera, a druga strona, lewa ręka ląduje mniej więcej tutaj w bicku partnera, trzymamy jego ramię. Natomiast nie uwieszamy się na naszym partnerze. Tutaj w bachacie ramę mamy taką luźną, tak? Nie podnośmy tych rąk, mamy luźne ręce.
Ok. Tą zmianę trzymania wykonujemy podczas naszych kroków podstawowych do boku. Dlatego spróbujmy połączyć kroki podstawowe ze zmianą trzymania. Wspólnie.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I ręce do góry, wyrzucamy, zbliżamy się do siebie i jesteśmy już w pozycji ramy.
Tak jest. Tutaj pamiętajcie, że jak jesteśmy w takiej pozycji, jesteśmy lekko dalej od siebie, a następnie w tych krokach, zobaczcie, lekko idziemy na ukos, żeby wylądować w pozycji bliskiej. Teraz, a propos tej pozycji bliskiej, mamy tutaj specjalne ustawienie w stopach. Ok? Zwróćcie uwagę na to, że stoimy na tak zwaną zakładkę.
Tak, moja lewa stopa jest na zewnątrz, prawa jest między stopami partnerki. Z mojej perspektywy partnerka jest delikatnie z prawej strony.
I to jest ok, do tego dążymy. Spróbujmy to zrobić, uwaga, jeszcze raz. Od tej pozycji zmiana trzymania i lądujemy w pozycji ramy. Uwaga i raz, dwa, trzy i 5, 6, 7, 8.
I do góry, wyrzucamy, zbliżamy się do siebie. Zakładka jest? Jest, ok.
Super! Teraz policzymy Wam do muzyki, żebyście poczuli rytm bachaty. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Słychać? No to lecimy. Krok podstawowy. Uwaga, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, tep. Zostańmy w tym kroku podstawowym najpierw. Poczujcie się swobodnie, relaksujemy bioderka, uginamy kolana, raz, dwa, trzy, tep. Raz, dwa, trzy, tep. Raz, dwa, trzy, tep. Ok, mamy to? No to teraz słuchajcie, zbliżamy się do siebie. I raz, dwa, trzy, tep. Kontynuujemy basic w bliskim trzymaniu. I raz, dwa, trzy, tep. Raz, dwa, trzy, tep.
Okej, <laughs> super kochani.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w części pierwszej naszego kursu. Teraz czas dla Was, żeby przećwiczyć te kroki, dowolnie je miksować i zatańczyć do Waszych ulubionych piosenek.
Tak jest. Widzimy się już zaraz w części numer 2. Do zobaczenia. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja tańca, polub wideo, zasubskrybuj kanał i znajdź nas na Facebooku, Instagramie i TikToku. A jeśli chcesz nauczyć się tańczyć krok po kroku bez wychodzenia z domu, wejdź na dancefromhome.pl i rozpocznij naukę już dzisiaj.